Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym drugim już odcinku z serii Zagrajmy w Shakes and Fidget. Em, jestem, y, na początku takie info, jestem y, naprawdę bardzo, bardzo z- zadowolony, ponieważ jest to dopiero dwudziesty drugi odcinek, a mój kanał ma już prawie trzysta subskrypcji. Jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony. Em, jest to naprawdę motywacja do dalszej, e, każdy napra- tak naprawdę sub to jest motywacja do, em, do, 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 do czę- częstszego nagrywania i, i, i po prostu do robienia tych filmików i w ogóle i tak dalej, em, do upiększania ich. Em, co wam tutaj powiedzieć? Jutro mm, mamy piątek, e, tak, jutro właśnie przychodzi mój komputer, dostałem wiadomość właśnie, że komputer jutro będzie e, o godzinie chyba jakoś koło dwunastej. Mm, w sobotę e, przyjdzie do mnie, e, w sobotę przyjdzie do mnie taki pan, który mi tam wszystko zrobi i tak dalej, i tak dalej, bo tam Windowsik i takie sprawy. Em, I właśnie w sobotkę, jeżeli dobrze pójdzie, to już będziemy, e, to już sobie nagram Fifkę oraz e, jakiegoś Battlefielda, może N B A, jeszcze nie wiem co dokładnie, ponieważ gdyż iż, em, tak, ponieważ gdyż iż u mnie w pokoju nie ma internetu, nie ma kabla, a w tym komputerze nie ma Wi-Fi, więc mm, jeszcze będę musiał się pomęczyć. Em, o Jezu, znowu wyskakuje ten, ten. Będę musiał się pomęczyć jeszcze z y, brakiem internetu, ale nic mi nie przeszkodzi w, w nagraniu odcinka na komputerze, ponieważ sobie programy y, na penku, em, no, na, na, wezmę sobie na pendrive'a, przerzucę sobie na kompa i zainstaluję sobie Fifkę e, i tak dalej, i inne gierki. I myślę, że nie będzie problemu z nagrywaniem. Mm, dobra, no to co, lecimy z, z bohaterem, tak? E, Poziom sto dwudziesty pierwszy, awka na dzisiaj cała zrobiona, mamy już wartę, jak widzicie. Pozycja szesnasta. E, cały czas próbuję się wbić do tego top piętnaście. Mm, Gryfek z dziewięćdziesiąt dziewięć dni, potki dwudziesty piąty, szesnasty i tutaj przedłużony jest do dwunastego lutego. Niedługo muszę zakupić sobie już nieśmiertelkę. Em, dobra, weźmy, weźmy sobie do W C, rzućmy sobie coś tutaj. E, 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 mm. No dobra, szczęście nam niepotrzebne. Mm.
Sobie to sprzedajmy teraz. Dobra, wejdźmy sobie tylko do gildii, napiszmy siemaneczko, oczywiście, że nagrywamy. O, tutaj jest... Um, mamy walkę. No i pięknie. E, oczywiście wygrana. Jakby inaczej. Kroczymy oczywiście sobie do portalu. A, nic sobie nie zabraliśmy. Dobra. Mm. Siemanko. Nagrywam. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Wszys-, wszystkich koksów. E, tak jest. Pozdrawiam wszystkich koksów. Największy level to oczywiście Lincoln siedem jeden sto czterdzieści cztery. E, no i dobra, co tutaj? Wejdźmy sobie do zbrojowni. dwieście piętnaście tysięcy mamy na koncie. Uuu, dwieście trzydzieści dwa. No nie, jeszcze sobie zostawię te cechy, myślę. Chociaż... Co lepsze? Cechy sto dziewięć czy z ręka dwieście trzydzieści siedem? E, no nie wiem, w sumie ostatnio miałem chyba dwieście dwadzieścia parę, to mówili, że wszystkie cechy, ale tu jest dwieście trzydzieści siedem, to myślę, że już... E, dwieście trzydzieści dwa, Boże. dwieście trzydzieści dwa. To nie wiem, dobra, wejdźmy sobie do gabinetu. W gabinecie co tutaj mamy? Hmm, hmm, hmm. Teraz sobie odświeżmy. U, a nie, dobra, mamy lepszy. Mhm, mhm. Mhm, dobra. Coś tutaj napisali. E, Kienek, pozdro S P F i Barik, pozdrawiam. Mhm, dobra. Na razie sobie to kupmy, nie wiem, wezmę sobie to kupię, porównam sobie. osiemdziesiąt dwa, jeden. Milion dwieście H P, a teraz jest milion sto osiemnaście, level osiemdziesiąt siedem, dobra. It's too late. It's too late. E, za późno. E, dobra, już to zrobiłem. No i dobra, jak z ręka tutaj podskoczyła, prawie trzy koła, dwa przecinek dziewięć, e, dwa tysiące dziewięćset trzy. Mm, tu, tutaj trochę sobie dzisiaj może przypakujemy w, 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 w wytrzymałość. Wejdź tutaj sobie jeszcze zbrojownię i fajnie jakby się trafił jakiś łuczek z wytrzymałością ewentualnie. Taki dobry łuczek, ale z wytrzymałością, który ma dobry atak. Ty, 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 ty.
O, dobra, mamy rękawiczki fajne. Eee, hmm, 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 hmm. Dobra, jeszcze raz. No, szkoda, że to nie jest... Szkoda, że to nie jest... E... Tutaj jest ręka zamiast szczęścia. Dobra, ostatni. No, nie ma broni. No i dobra. Um, poczta. Co tutaj w poczcie? W poczcie dwadzieścia, ja dziewiętnaście wiadomości. E, to nie tak dużo. Ja to jak zwykle ziewam, sorry, jestem zmęczony. Jeszcze e, pozdro ptaszej i Kama zero dwa osiem dziewięć S P F. Co S P F? A, nie, w sumie chyba, co jest? Co jest? Mhm. Dobra, myślę, że możemy sobie e, rąbnąć w stat. Tak jak widzicie, e, czy może nie widzicie, to wam pokażę. Lochy numer czternaście już są zaliczone. Tak jest. I sto dwadzieścia osiem trenera, i sto dwadzieścia osiem skarbca e, mamy. Mhm. Dobra, tutaj sobie rąbniemy jeszcze. Dojedźmy sobie jakoś do dwudziestu tutaj z tym szczęściem. Szybciuteńko. Hop. Hop, hop, dobra. Troszkę wytrzymałości nie zaszkodzi oczywiście. Um, muszę wam się przyznać, co zaraz wam się przyznam, że między odcineczkami, no niestety na telefonie jak ekspiłem, to sobie tam co godzinkę biorę lochy, ale tak sobie biorę bez takiego przekonania oczywiście, że wygram. No i niestety tak walnąłem lochy i i, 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 i no i wygrałem z tym mnichem, ale nie za grzyba oczywiście, tylko tak sobie rąbnąłem. No i wygrałem. Niestety. Nic nie dostałem, żadnego arciszka, nic takich rzeczy. Wspomnę o moim zakończonym lochu. No, ładnie Kama. E, a dzisiaj jeszcze widziałem na tym, na gildii, jak właśnie Kama pisała e, do Leniuszka w sprawie E Q, żeby z-, zobaczył, co jeszcze ma zmienić w E Q, bo ma dzisiaj chrapkę na dziewięćdziesiąt lochów, więc e, gratulujemy oczywiście Kamie za dziewięćdziesiąt lochów na sto trzydziestym czwartym poziomie. Bardzo dobre wyniki, oczywiście top jeden Kama, elegancko. I, to, i jedź tak dalej, Kama, a na pewno e, będziesz naszym, e, do, najlepszy, jednym z najlepszych oczywiście zawodników. Em, no i dobra, niestety dostaliśmy w dupę od kolegi z gildii. Mm.
Dobra, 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 dobra. E, dobra, to wszystko chyba wam pokazałem. No i co? No, najciekawsze lożki, nie? Wchodzimy. E, hmm. Tutaj mam piekielny obcy razy dwa. E, lecimy z tym pierwszym. Mm, myślę, że... Dobrze, poszło. Poziom sto dwudziesty drugi. Czekam tylko jeszcze na jakiś ciekawy artefakt. A nie. Na jakiś sam gold i doświadczenie. Ach to. Powinniśmy go zaraz rąbnąć, ale też dużo masy grzybów nie chcę wydać na ten odcinek, bo grzybki się kończą, jak widzicie. Ale to nie znaczy, że się skończą, przypominam, nie znaczy, że się skończą. Dobra, ten ma już sto sześćdziesiąty i, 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 i nie wyrabiamy na nim, ale zobaczmy, co tutaj nas czeka. Istota pozaziemska. Ma sto siedemdziesiąty chyba jest mag. sto sześćdziesiąty ósmy, ale to jest, to jest mag. Tak, z którym ja chyba na razie nie dam sobie rady. Tutaj mamy dół wulkanu. Ostatni, ostatni loszek. O, może jest. Może, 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 może. Może go dzisiaj przejdziemy. No może nie, jeszcze chyba... Jezus Maria, jeszcze chyba nie w tym odcineczku. Ale jakiś artefa-, artefakcik by się fajny przydał. No niestety nie damy rady. Spółku-, spróbujmy jeszcze z dwa razy tego obcego. Boże! Już bym miał dw-, już bym miał zaliczonego duszka. Jaką tam rąbnął i teraz piekielnego. No nic, no nie damy rady niestety. Ostatnie dwa razy. Nie no, nie ma sensu, ale... O Boże, no come on, S P F. Dobra. No nie no, jakbym tutaj powalił jeszcze może ze sto razy, to, yy, myślę, żeby te, żeby lożki weszły, no ale niestety nie mam wystarczająco grzybów, żeby te lożki odpalić. Żeby te lożki odpalać i odpalać. Niedługo zbliżamy się do tysiąca wygranych walk. Yy, więc jest ciekawie. Mm. Ale co, no lożki wbite, poziom sto dwudziesty drugi. E, myślę, że już na kolejnym odcineczku powinniśmy wbić już, em, tutaj piekielnego i duszka. Dobra, przejdźmy do poczty. Em, Kasia, <laughs> kocham i pozdrawiam wszystkich widzów oraz ciebie. Dzięki, Kasiulka, kochanie. E, też cię bardzo mocno kocham i macie pozdrowienia od Kasiuli. Mm. W ogóle, Kasiu, jaki ty masz level, bo ja nawet nie wiem. siedemdziesiąty piąty, ulala. Momencik, yy, przepraszam, ktoś do mnie przyszedł. Dobra, jestem z powrotem. E, jakaś przesyłka przyszła i tak sobie już pomyślałem, że kurde, to chyba komputer. Ale okazało się, że to nie do mnie. Tylko że to jakieś kosmetyki dla mojej mamusi. E, dobra, skończyliśmy na Kasi. No, pozycja czterysta dwudziesta szósta. Mm, czterdzieści jeden lożków, no mo-, może być. E, elegancko. No i dobra, przejdźmy już do tej poczty. Mm. Azuria, staraj się tyle nie, e, nie ziewać na odcinku. E, I rób mniej błędów, a przynajmniej eliminuj te, które podaję w komentarzu. Pozdrawiam. Okej, dzięki bardzo za, mm, za uwagi, ale te ziewanie, po prostu teraz zarywałem tyle nocek, dlatego po prostu siedzę i jak nagrywam, to naprawdę cały czas ziewam i nie wiem... O Jezus, znowu mi się zachciało i nie wiem, z czego to się bierze, dobra. E M S osiemdziesiąt, siema. Yy, nie pozdrawisz mnie, a ja ciebie pozdrawiam. Gratuluję już prawie trzysta subów. Proponuję serię S F, G T A pięć oraz FIFA piętnaście, karierę zawodnika. W ogóle wspomniałeś, że stworzysz gildię na trzydziestym drugim serwerze. Mogę być pierwszym kandydatem, tylko ja nie wydaję pieniędzy na grę, dlatego ja level mm, będę wbijał trochę wolno i grzybów na gildię wpłacać nie będę, chyba że jednak nie będę miał na co wydać, więc pozdrawiam, ale ty mnie też, ale ty mnie pozdrawiaj. Oczywiście, że cię pozdrawiam, E M S osiemdziesiąt. Co do gildii, ja nie robię żadnych kandydatur, e, dopiero mówię, dopiero będzie gdzieś koło, w marcu będzie, e, będzie, e, będzie serwer, więc ja jeszcze na sto procent nie wiem, czy będę robił, e, tą gildię, ale takie mam na razie założenia, że chciałbym zrobić jakąś gildię i nie robię żadnych kan-, kandydatur, co będzie, to będzie, kogo zaproszę, tego zaproszę. E, pozdrawiam cię, E M S osiemdziesiąt. Maciek C R siedem. Em, dobra. Papież Tymek, mam tu dla ciebie kilka pytań. Ulala. Yy, pierwsze, ile masz lat? Yy, rocznikowo siedemnaście. Yy, dwa. Ale ogólnie mam szesnaście, ale rocznikowo siedemnaście. Dwa. Dlaczego Barcelona? Yy, no dlaczego Barcelona? Ponieważ no nie lubię Realu, nigdy nie lubiałem i nie będę lubiał. No od razu miałem tak, że spojrzałem kiedyś, jak miałem Real Barcelona, to nie wiem, po prostu od razu e, moje serce było za Barceloną, no i, i tyle. E, masz rodzeństwo? Mm, tak, mam rodzeństwo, dwie starsze siostry. E, cztery. Czy lubisz ogórki? Mm, tak, bardzo lubię ogórki, a zwłaszcza kwaszone, czy kiszone, jak to woli. Takie to po prostu mógłbym jeść godzinami. Mm, pięć. Dlaczego zacząłeś nagrywać na y, ty?
Dlaczego zac-, z-, zacząłem nagrywać na ety? Zacząłem nagrywać na ety, ponieważ mm, oglądałem sobie na YouTubie zawsze dużo YouTuberów, jakieś tam odcineczki, jakieś tam różne serie i tak dalej. I interesowało mnie to zawsze, jak oni to montują, jak oni to robią, yy, i tak dalej, i tak dalej. I sobie oglądałem i pewnego dnia pomyślałem sobie, że hmm, wychodzi nowy serwer z, z S F A, czemu ja bym nie mógł zacząć, zacząć nagrywać? Em, czemu nie mógłbym sobie zainwestować trochę w jakiś tam sprzęt i spróbować, czemu nie? Dodatkowo jakieś hobby by doszło, hobby by do mnie by doszło. No i spróbowałem, no i na razie bardzo mi się to podoba, mam nadzieję, że mi się to nie znudzi. E, a w-, zwłaszcza mam chrapkę na te nowe serie cały czas, e, które już zapowiadam i zapowiadam i które już niedługo będą, bo, bo, bo naprawdę będzie świetnie. Mm, Dobra, następne pytanie. D-, dlaczego akurat Shakes? Dlaczego akurat Shakes? Nie wiem, no od Shakesa kiedyś zaczęliśmy grać z, z, z kolegami jakoś chyba w szóstej klasie i jakoś tak po prostu... Mm, ktoś tam znalazł to na, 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 na internecie i spod-, spodobało mi się to, zacząłem tak grywać sobie, ale tak grywałem, że nie wiem, trzy miesiące grałem, pół roku nie grałem, później pół roku grałem, trzy miesiące nie grałem i tak dalej. I jakoś od, od grałem chyba na, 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 S dwa, na S dwadzieścia trzy pamiętam, zacząłem tak, e, bardziej już się angażować i grać, e, właśnie na top. Pamiętam, też tam byłem chyba, tam było jakoś top, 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 e, trzydzieści, dwadzieścia też jako, jakoś jak teraz. Mm, też nawet raz byłem na pierwszej pozycji, o ile dobrze pamiętam, ale to się skończyło na jakimś chyba, e, dziewięćdziesiątym poziomie, ponieważ dostałem bana i do tej pory nie mogłem się dowiedzieć za co. E, później, e, dostałem sześćdziesiąty poziom od kolegi, tam już była setna poza i jakoś tak się w tej setce mieściłem, mieściłem, a w końcu jakoś przeg-, przestałem grać po prostu. Em, i jakoś tak. Mm, czy wiesz od kiedy będzie, czy wiesz do kiedy będziesz nagrywać? Ym, no wiesz co, to jest pytanie trochę takie, no jakbym to powiedział, nie na miejscu, no bo no nie wiem do kiedy będę nagrywał, ja sobie nie ustaliłem do kiedy będę nagrywał, yy, bo tak naprawdę mogę skończyć jutro, a mogę skończyć za trzy lata, tak m-, mam dopiero siedemnaście, no szesnaście lat, mm, zaczynam dopiero, e, nagrywanie, więc myślę, że do dwudziestego roku życia spokojnie będę, e, jeżeli będę miał widzów, to będę nagrywał, no. Mm, no i ostatnie pytanie, od ilu lat znasz tą grę? No tak jak mówiłem, to jakoś szósta klasa podstawówki, to ile ja wtedy miałem? dwanaście lat, to już gram. Uj, przepraszam. Nie wiem, z trz-, pięć sześć lat, no jak, jakoś tak. Ja pamiętam, że zacząłem grać jak było S siedem. Yy, pozdrawiam papież Tymek oraz zapraszam do Gildii Kościół, wolne miejsce, dobra. P S głosuję na FIFA i pozdrowienia dla ciebie i Kasi Narka. Również się pozdrawiam, papież Tymek. Mm, Procox dwa, pozdrowisz mnie i powiesz, czy mam dobry stat na ten level. Procox dwa, pozdrawiam cię, nie zobaczę stat, bo nie mam niestety dzisiaj czasu. Mm, Opkop, Opkop dwanaście, pozdrów, witam, pozdrowisz na odcinku dwudziestym drugim? Tak, pozdrawiam. Skillek, jak zrobić ankietę taką na głosowanie na jakąś serię? Nie wiem jak zrobić.
Forex, pozdrowienia, e, siemka S P F, pozdrów mnie, pozdrawiam cię. Jakubek jeden, poz-, y, pozdrowienia, pozdrów mnie na odcinku, pozdrawiam, a tak marginesie to chuj ci do dupy, no spoko, dzięki. E, Black eight, e, siemka, pozdrowisz? E, pozdrawiam cię, Black eight. A i y, pozdro ty oczywiście. Dok-, doktor, e, pozdrowienia, pozdrów na odcinku y, dla chłopaków z Cargo, szczególnie dla ziomka Bielunia. Spoko. E, Konek trzynaście, masz suba i łapkę, dzięki Konek, pozdrawiam. M R, M R Tymbark, Hala Madrid, Puta Madrid. Um, Visca El Barca. Christowe, Christovers. Siemanko, pozdrawiam ciebie i widownię. Również cię pozdrawiam. Beckers, pozdrów na odcinku. Pozdrawiam cię, Beckers. Kacpercok. Kapercok, Boże, zawsze się mylę. Kapercok. Pozdrawianko gorące z Grove Street od C I A i reszty ekipy. I tak, i tak. I pytanko, czy w ogóle ciebie mam dobrą postać? E, według ciebie. E, nie wiem, czy masz dobrą postać, ale pozdrawiam cię. E, Zimniok, po, pozdrowić. Robisz... Robię op... Opszky? Zaznę do... l- Co kurwa? Nieważne. E, Skrobinek, siemka. E, mam do ciebie pytanko, jak możesz powiedz mi, jak to robisz, że jak masz ustanowioną wartę, to możesz e, wchodzić, wchodzi na lochy, arenkę, bo ja próbuję i nie mogę. Proszę odpisz e, albo powiedz na odcinku. No kochany, mm, robię to, mm, nie wiem, wpisz sobie w Google e, lustro Shakes and Fidget, e, bo lustro to jest takie coś, które znaczy, zbiera się od pięćdziesiątego poziomu i to są takie kawałki lustra, które są w misji, je się zbiera. Em, I za każdym razem jak masz lustro, to najlepiej właśnie wziąć misję z lustrem. To wygląda jak taki kawałek lustra po prostu, to jest taki przedmiot i jak dostaniesz to lustro, masz to w ekwipunku, yy, zakładasz to od razu i pokazuje ci się taka, taka ok- ikonka, że masz już tam jedno lustro na trzynaście. Wpisz sobie w YouTube'a albo w Google em, lustro Shakes and Fidget i będziesz tam miał jakoś wytłumaczone co i jak. Jak uz- uzbierasz, uzbierasz to lustro, to się tak zazwyczaj zbiera na sześć pięć, siedem zero level, jakoś tak. No to y, możesz sobie właśnie podczas warty wchodzić na lochy, areny i tak dalej, i tak dalej. Y, dobra, tutaj sobie nie rąbnąłem, w, w sumie nie, wpłacimy sobie na gildię, bo nic dzisiaj nie wpłacałem. Hop, ojej, co ja pisałem. E, dobra. Mm. No i tutaj sobie rąbnijmy jeszcze na arence, tutaj coś bzyk nam wyskoczył na arence i ciach, i w dupsko dostaliśmy po raz kolejny. Dobra, ja się będę z wami żegnał, pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. E, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja mm, nagrywam dla was S P F i strzałeczka, yo.